Marzysz o słodkich owocach z własnego ogródka, ale myślisz sobie, to trudne? Krzewy owocowe, o których teraz Ci opowiem, są doskonałym wyborem właśnie dla początkujących ogrodników. Porzeczka. Czarna, czerwona, biała, różowa. Rośnie prawie wszędzie. Daje mnóstwo witaminy C. Wystarczy ją odpowiednio przyciąć, odchwaścić, a jesienią najlepiej podsypać obornikiem. Jeżyna, najlepiej bezkolcowa. Szybko rośnie, pięknie owocuje i nie wymaga wiele. Maliny. Owocują długo, dzieci je uwielbiają, ale uwaga, potrafią się rozrastać. A jeśli chcesz czegoś wyjątkowego, borówka amerykańska lub jagoda kamczacka, morwa pendula, to też są świetne wybory dla początkujących. Pamiętaj tylko, że borówka potrzebuje kwaśnego podłoża, ale o tym i o innych ważnych szczegółach oczywiście opowiem Ci już bezpośrednio w naszej szkółce. Nic nie smakuje lepiej niż smak sukcesu z własnych słodkich owoców z ogródka.